W poniedziałek dwudziestego drugiego kwietnia w Zespole Szkół w Marzęcicach miała miejsce konferencja prasowa, podczas której wójt gminy Wojciech Daraszewski podpisał dwie ważne dla gminy Kurzętnik umowy. Pierwsza z nich dotyczy rozbudowy budynku szkoły w Marzęcicach. Wartość tej inwestycji to milion sto sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. Kwota ta pochodzi w stu procentach ze środków własnych gminy. Prace budowlane rozpoczną się już za kilka dni, a termin zakończenia to trzydziestego października tego roku. Planuje się wybudowanie między innymi trzykondygnacyjnego budynku, w którym znajdzie się kilka nowych sal.
Ja, proszę Państwa, siedząc tutaj i chodząc wokół szkoły dzisiaj, cofnęłam się kilkanaście lat wstecz. Na sali są osoby, które były nie tak dawno, w sumie kilkanaście lat temu, w trakcie oddawania nowo wybudowanej szkoły podstawowej w Marzęcicach. Jednakżowoż reforma, powstanie gimnazjum i okazało się, że budynek już po kilku latach okazał się za mały. Dobudowano dwie sale i po kilku latach okazało się, że jest to o wiele, o wiele za mało. Za mało z dwóch powodów. Nie tylko ze względu na wzrastającą liczbę uczniów, która w tej chwili znacząco wzrosła, a y, po wejściu rocznika w przyszłym roku sześciolatków do klas pierwszych obowiązkowo już od dwa tysiące czternastego roku, za kilka lat w gimnazjum będziemy mieć podwójne oddziały pierwsze. Dzieci potrzebują nie tylko dobrych nauczycieli, co uważam, że akurat w tej placówce jest zapewnione, cudownej pomocy, ale i odpowiednich warunków. Warunki również wśród kadry nauczycielskiej powodują, że myśli się o ofercie edukacyjnej. Już dzisiaj mam naprawdę wielkie wyrzuty, że ze względu właśnie na warunki lokalowe nie do końca mogliśmy zaproponować odpowiednie zajęcia przy tym stanie dzieci, które tutaj w tym roku uczęszczały, mogła powstać klasa integracyjna. Jednakowoż no, nie było to możliwe ze względów lokalowych. Ponadto dodatkowym takim no, wyzwaniem to jest to, że do zespołu szkół w Marzęcicach uczęszczają dzieci z jedenastu miejscowości. Skorelowanie zajęć, dbanie o higienę pracy dziecka, o funkcjonowanie obiektu, o bezpieczeństwo z dowożeniem to jest niemałe wyzwanie, ale to jest wyzwanie, które naprawdę z wielką przyjemnością się podejmuje dla takiego grona uczniów i rodziców.
Druga umowa, jaką podpisano w tym dniu, dotyczy termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej na terenie gminy Kurzętnik. Prace obejmą budynek Urzędu Gminy, Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, Szkoły Podstawowej w Brzeziu Lubawskim, istniejącą część Zespołu Szkół w Marzęcicach oraz Zespół Szkół w Kurzętniku. Większość prac obejmie docieplenie ścian, sufitów, a w niektórych przypadkach wymianę stolarki okiennej. Całkowity koszt inwestycji to prawie osiemset tysięcy złotych, zaś trzydzieści procent tej kwoty stanowi dotacja Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Część prac zakończy się już dziesiątego czerwca oraz trzydziestego pierwszego sierpnia bieżącego roku. Najpóźniej zakończą się remonty w Zespole Szkół w Marzęcicach, a będzie to trzydziestego października tego roku.